Czy wiesz, że na Mazowszu powstaje blisko dwieście punktów bezpłatnego dostępu do internetu? Każdy z nas może z nich skorzystać. Czy wiesz, że właśnie uruchamiane są kolejne e-usługi na portalu mazowszanie kropka e u? Czy wiesz, że wspólnie tworzymy grę planszową o Mazowszu? Nie pozwól, by twoja miejscowość została pominięta. Kto inny, jeśli nie ty, wie o niej najwięcej? Na pewno znasz ciekawe miejsca, gdzie można spotkać się z przyjaciółmi i przyjemnie spędzić czas z rodziną. Śmiało! Wejdź na mazowszanie kropka e u. Zagłosuj na swoją miejscowość i daj szansę poznać ją innym.
Na terenie województwa mazowieckiego chcemy rozwijać społeczeństwo informacyjne. Zapraszamy do powstających punktów L C K, interaktywnych miejsc dostępu do e-usług oraz do korzystania z portalu mazowszanie kropka e u.
A czy ty zagłosowałeś już na swoją miejscowość?